Siemanko, witam Was serdecznie, ja jestem Cegła i dzisiaj omówimy sobie drugi z trzech najbardziej pożądanych finałów tibijskich. Mianowicie omówimy sobie dzisiaj finał Feru. Jak sama nazwa mówi, podczas tego finału będziemy mogli zmierzyć się z legendarnym już Ferumbrasem, jednak nie tym typowym z najazdów tibijskich, który w obecnych czasach nie stoi nawet sekundy, a z questowym czarodziejem o nazwie Ferumbras Mortal Shell. Przejdźmy jednak najpierw do wymagań, co potrzeba, aby owego bossa móc zacząć bić. Przede wszystkim wymagania to 150 level minimum, jednak zaleca się tutaj mieć przynajmniej ten 250+, zaczęcie misji u Mazariusa, który znajduje się na północnym wschodzie Darashi, tam w sumie gdzie zaczynamy questa. Musimy mu przynieść 30 Demonic Essence. Jeśli nie jest to nowy świat, to na spokojnie na markecie za jakieś grosze to kupicie. Otrzymamy od niego Teleportation Rod. Z racji, że ona będzie potrzebna dość długi czas, w razie zgubienia możemy ją odkupić od tego samego NPC za 1K. No i najdłuższy fragment całej wędrówki i często najtrudniejszy ze względu na czas i moby, jakie trzeba zabić. Misja The Godbreaker. Polega ona na zabiciu wszystkich 7 bossów, tak jak jest to na mapce, którą pożyczyłem z Tibiopedii przed wami. Samej drogi oraz mechanik na poszczególne bossy nie będę tutaj opisywał, bo jest to naprawdę długi i żmudny proces. Odsyłam was na Tibiopedię po spoiler, który jest dobrze opisany. To tylko o czym wspomnę, to po zabiciu każdego jednego bossa i wejściu w teleport zostaniemy przeteleportowani na taką platformę, jaką teraz widzicie. Należy użyć magicznej różdżki z wcześniej na piedestale i dopiero wyjść z roomu. Uprzedzając pytania nowych graczy, dostęp robimy tylko raz, później już sobie luźno bijemy samego Ferumbrasa co 2 tygodnie. Przejdźmy do tego, co potrzebujemy na samą drogę i walkę z Ferumbrasem. Pierwsza rzecz to Dwarven Ring, Energy Bomby, Helmet of the Deep lub zamiennik, sporo potków, jeśli chodzi o runy, to ja używam tam Avalanche i bardzo ważna rzecz, Convince Creature Rune. Potwory, jakie spotkamy na drodze, to Plaguesmith, Juggernaut, Hellflyer, Dark Torter, Hellhound, Fury, Grimlich, Vexclaw. Odporności na te moby nie będę tutaj rozpisywał, bo jeśli doszliście już do etapu samego finału, na pewno są te moby wam bardzo dobrze znane. No ale żeby nie było, że Cegła tylko mówi co trzeba i jakieś wymagania ma, to przejdźmy do tej przyjemniejszej rzeczy, czyli co wartościowego z tego dropi. Z Ferumbrasa mogą polecieć dwa itemy o zajebiście dużej wartości kilku tysięcy złotych. Jest to Ferumbras Hat, potrzebny do addonu na maga, i Mysterious Scroll do zajebistego mounta Rift Runnera.
Z finału goldów plus finału feru można już całkiem fajne sianko wyciągnąć. No chyba że ktoś jest hardlover i sam użyje. W każdym razie matematykę zostawiam Wam. Oczywiście za pierwszym razem, gdy skończymy finał feru, nagroda ze skrzynki to kasa, silver tokeny, zasłony i dywany do domku oraz fajny misiek jako ozdoba. A my ruszamy dalej. Na filmiku widzicie teraz drogę, która za każdym razem musi być przebyta na naszego bossa. Na wyższych levelach jest to naprawdę łatwa droga. Jeśli macie mniejsze levele, po prostu to sobie wybijajcie, odgradzając się energy bombami. Jeśli wszyscy bezpiecznie dotarli na dźwignię, to zaczynamy. Pojawiamy się w pokoju z Ferumbrasem na środku, którego bić jeszcze nie możemy. Jak łatwo zauważyć, dookoła niego są rozstawione kryształy. Zadaniem drużyny jest zabijanie Rift Invaderów wokół niebieskich kryształów, aż nie zrobią się fioletowe. Gdy już wszystkie kryształy będą fioletowe, udajemy się w lewy dolny róg pomieszczenia, uważając, żeby nie stać przy ścianie, bo wysysa ona manę.
Pojawiają się Ferumbras Soul Splinter wraz z obstawą demonów. Gdy zabijemy takowego Ferumbrasa, pojawi się w jego miejsce Ferumbras Essence. Zadanie jest proste. Przeprowadzić esencję przez niebieski portal, który pojawia się po zabiciu Rift Invaderów. Przed kolejnym etapem ubieramy koniecznie Helmet of the Deep lub jego zamiennik. Chyba że naszą podróż chcemy skończyć w Temple. Do kolejnego zadania będą potrzebne Convis Creature Runy. Przejmujemy nimi potworki o nazwie Rift Fragment i dajemy im dojść do Ferumbrasa. Ważna rola druidów, żeby mass resować nasze rifty. Gdy ta forma padnie, pozostała ostatnia, finałowa forma Ferumbrasa, czyli Mortal Shell. Przeładowujemy łuki, kusze, czy co tam macie i walimy wszystkim, co mamy. Gdy Ferumbras będzie już na Black HP, pozostaje wam jedno. Modlić się o złoty item, albo czapa, albo scroll, czego wam bardzo życzę. Super, finał Feru został zrobiony. Dziękuję wam wszystkim za obejrzenie tego poradnika. Jeśli się podobało, zostaw łapkę w górę, zostaw suba i zostaw komentarz. Jeśli się nie podobało, to wysil się trochę i napisz komentarz, co można by zrobić lepiej, a być może wezmę to sobie do serca. Podziękowania dla gildii Dragon Believers, dzięki której mamy możliwość brania udziału w co dwutygodniowych finałach. Podziękowania dla mojego teamku oraz specjalne podziękowania dla Blessed Luca, który polecił na swoim kanale mój kanał i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić i czerpać wiedzę z taką samą przyjemnością. Pamiętajcie zostawić komentarz pod filmikiem. Niestety ostatnio choroba mnie rozłożyła, co pewnie jeszcze słychać na tym filmie i nie wylosowałem w ostatnim filmiku zwycięzcy 50 Tibia Coinów, więc losowanie nastąpi razem z poprzednim filmikiem. Tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia na streamach i w Tibii.